Dzień dobry, a to dzisiejsze odkrycie. Udało się odzyskać, odnowić radyjko, duecik. Proszę bardzo, spróbujemy je włączyć. Tak, to jest jak jedną ręką. Tak, działa, jest przestrojone, uzupełnione, działa stereo, wszystkie przyciski, gałeczki, tył kompletny, boczki kompletne. To radio to duet DSP-301 i taka zagadka. Dlaczego to radio nazywa się duet?
Tout est bleu, tout est beau.
Pojawi się na naszej antenie.
Telewizor, będzie im się lepiej grało! Mistrzowskie przeceny w Media Expert.
Pytanie prosiła w Radiu Szczecin Barbara Wrońska. Uczuciowej piosence.
Duet bez obudowy, w środku zasilacz na czeskim tranzystorze. Wszystkie kondensatory zostały wymienione, jak widać. Tu dwa układy końcówki mocy wzmacniacza. Tu układ stereo dekodera pośrednich częstotliwości. Heterodyna przestrojona już tak z trymerami, żeby łatwiej było stroić. No i radyjko wyczyszczone, żaróweczki wymienione. Jest sprawne. Trochę pracy kosztowało, ale odwdzięcza się ładnym dźwiękiem i sprawnym działaniem. Kontrolę zestrojenia. Włączam radio. Przesuwam skalę w skrajne lewe położenie. Generator ustawiony na 87,5 MHz. Włączamy sygnał. Tak jest. Radyjko. Jeszcze można RC wyłączyć. Radyjko sygnał łapie pięknie. Teraz ustawię częstotliwość 108 MHz, czyli drugi koniec skali 108 MHz. No i przejedziemy na drugi koniec skali. Zobaczyć, czy radio odbiera.
Wirus.
Tak jest. Tuż przy samym końcu mamy tą drugą częstotliwość, więc jakby radio pracuje poprawnie. Możemy zobaczyć, jak wygląda czułość. W tej chwili 30 mV. 30 mV, natomiast mam tłumik, po drodze jest tłumik 20 dB, czyli niejako przez 10, czyli 3 mV. 3 mV to jest tak jak fabryczna czułość tego odbiornika. Nie mam w tej chwili podłączonego stereo dekodera, aczkolwiek takim dysponuję. Myślę, że w następnym ujęciu sprawdzimy, jak wygląda praca stereo dekodera. Radio oczywiście pracuje stereo, więc wszystko powinno być dobrze.
Zwycięstwa w singlu
Natomiast jak było widać,
W sumie w tym tygodniu do Polski przyjechało ponad 2 miliony
jest zestrojone poprawnie. Odbiornik podłączyłem do kodera stereo.
który posiadam. No i podany sygnał jest w tej chwili monofoniczny. Pracuje na 98 MHz, czyli mniej więcej w połowie skali. Jak widać, jest ten sygnał podany. Jak tu rozsunę, obydwa kanały idą współbieżnie. Ja przez chwilę zostawię lekko rozsunięte, żeby było widać, jak to działa. Podam sygnał pilota, czyli sygnał stereofoniczny. Lampka się zapaliła, czyli sygnał pilota został zdekodowany. No nic się nie zmieniło, ponieważ sygnał podaję w fazie. Teraz podam w przeciwfazie. Bardzo ładnie to widać. Dla radia nic się nie zmieniło, nadal sygnał jest ok. Sygnał stereo wykrywany, a ja tutaj nałożę, żeby było ładnie widać, że poziom sygnałów jest taki sam i pracuję w przeciwfazie. A w tej chwili dam sygnał w fazie. Tak, nałożyły się dwa przebiegi. Teraz dam tylko lewy kanał, drugi kanał. Także stereo dekoder działa prawidłowo. I mogę jeszcze raz wyłączyć sygnał pilota. A tego tam w fazie, żeby się nie znosiły te dwa sygnały. Proszę bardzo, sygnał pilota. Wyłączam sygnał pilota. Stereo dekoder działa. Radio pięknie dekoduje sygnał stereo. Jeszcze jedno ujęcie, jak to podłączyłem. Oscyloskop, mam dwukanałowy oscyloskop. Podłączyłem jeden kanał i drugi kanał do wejścia wzmacniacza WC. Także na mój pomiar głośność nie wpływa. No myślę, że dobrze, bo to nie ma znaczenia, sama regulacja wzmacniacza WC to zupełnie oddzielny temat. Tu sobie podłączyłem masę jednym przewodem, tak żeby mógł tymi sondami operować swobodniej. Synchronizację oscyloskopu podłączyłem do wyjścia generatora, do wyjścia synchronizacyjnego, a sygnał to sygnał FM poprzez odpowiedni tłumik i symetryzator do wejścia. Akurat mój generator pracuje tylko w tym wyższym paśmie, więc nie mogę regulować odbiorników stereo w niższym. Myślę, że to w niczym nie przeszkadza. Całkowicie odpowiada na 98 MHz, czyli na środku skali. Wszystko działa poprawnie. Więc Instrukcji serwisowej jest pięknie opisany sposób strojenia tego odbiornika. No, należy tylko uwzględnić zmianę częstotliwości. Natomiast po kolei, które filtry i w jaki sposób trzeba stroić, jest bardzo ładnie, bardzo opisane. Tu jest jak detektor stroić, którymi elementami. Ja te wszystkie rzeczy zrobiłem. Sam schemat ideowy nie jest zbyt skomplikowany, jest dość spory, ze względu na to, że narysowano na nim cały tor, podwójny tor AM, ale jest dobrze narysowana ta dokumentacja. To, co trzeba przerobić, to głowicę UKF, która jest dość prosta, a ten mój sposób przestrajania jest tutaj. Jest to wymiana kilka elementów, potem sporo czynności regulacyjnych z cierpliwością. No i jak się posiada odpowiednie przyrządy, to cały ten proces można przeprowadzić starannie, dokładnie i radyjko będzie bardzo fajnie działało. 13. odcinek, kilka zmian. Jedna ze zmian to zmiana urządzenia do nagrywania. No mam nadzieję, że przez tą trzynastkę ten odcinek nie będzie pechawy. Chciałbym opowiedzieć o radyjku bardziej zaawansowanym, bo już stereofonicznym. Chciałbym pokazać, że również i takimi urządzeniami umiem się właściwie zająć. A radio udało mi się doprowadzić do stanu absolutnie używalnego, absolutnie fantastycznego, prawie jak fabryczne, bo jest całkowicie kompletne,
Zmaga.
całkowicie przestrojone. Świetnie pracuje.